Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie w tym pierwszym wiosennym filmie. Mam nadzieję, że ostatni weekend, weekend świąteczny, okazał się dla Was przyjemny i satysfakcjonujący. Ja bardzo wypoczęłam, dużo czytałam, dużo spacerowałam i sporo jadłam, więc to był jak najbardziej dobry weekend i dobry czas. Mam nadzieję, że tylko takie będą się zdarzać i w moim, i w Waszym życiu. Tego nam e, serdecznie życzę. Dzisiaj chciałam przyjść i troszkę porozmawiać na temat powieści F. Scotta Fitzgeralda Czuła jest noc. To powieść, którą przeczytałam ostatnio. Pokazywałam na swoim Instagramie, chwaliłam smaczne zdania, bo tak, jak być może wiecie, a być może nie, jestem wielką miłośniczką smacznych zdań i uwielbiam, kiedy w prozie czeka na mnie masa małych niespodzianek w postaci pięknie wycyzelowanych zdań. A spoiler, <laughs> właśnie takich zdań u Fitzgeralda absolutnie nie brakuje. I pokazywałam tę książkę i wzbudziła całkiem sporo zainteresowania, więc pomyślałam, że może warto o niej opowiedzieć. Zwłaszcza że nie jest to powieść, co do której mam takie bardzo jasne, wyklarowane zdanie. To nie jest jedna z tych książek, które sprawiały, że byłam absolutnie zachwycona i nie jest to z drugiej strony książka, która, yy, którą uważam za słabą. Jestem gdzieś w pomiędzy, gdzieś w połowie. A ostatnio miałam taką refleksję na temat moich recenzji, na temat tego, co w ogóle o książkach mówię, że ja jestem taką bardzo skrajną osobą, to znaczy jak kocham, to na zabój, jak nienawidzę, to do końca życia. I tak mniej więcej też moje recenzje gdzieś tam się polaryzują, czyli ja albo jestem zachwycona, zakochana i po prostu widzę same, same, same pozytywy, albo z kolei e, wypisuję paszkwile, e, listując wszystkie rzeczy, które mi się nie podobały i które można było zrobić lepiej. A rzadko kiedy zdarza się książka, co do której właściwie trochę jestem pomiędzy tymi dwiema e, skrajnościami, e, więc postanowiłam trochę poćwiczyć e, recenzowanie rzeczy, które trochę mi się podobały, a trochę nie. A z drugiej strony podnieść powieść Fitzgeralda, który jest e, znany najbardziej ze swojej powieści Wielki Gatsby i to jest taka powieść, którą czytali wszyscy, bądź wszyscy o tej powieści słyszeli, oglądali ekranizację, więc jest to, jest to rzecz znana. Natomiast Czuła jest noc to jest taka powieść trochę mniej głośna, mam wrażenie, a co ciekawe uważana przez wielu, wielu za najlepszą powieść tego pisarza. Czuła jest noc to również powieść, w której Fitzgerald zaklął bardzo dużo swojego życia i jest tutaj niezwykle dużo wątków autobiograficznych. To jest odbicie jego relacji z żoną, z Zeldą um, oraz innymi osobami z socjety amerykańskiej, które można rozpoznać z imienia i nazwiska To niezwykle ciekawy zabieg, choć również trochę kontrowersyjny, jeśli spojrzeć na fabułę tej powieści i bardzo smutne wnioski, które z niej płyną. Jeśli jesteście, jesteście zainteresowani tą powieścią, chcecie posłuchać trochę o niej i, i o moich refleksjach na jej temat, to serdecznie, serdecznie Was zapraszam do oglądania. Czuła jest noc to jest powieść niebywale filmowa i obrazowa. Wręcz miałam wrażenie, że ją oglądam, a nie czytam. I nie jest to dziwne, biorąc pod uwagę, że Fitzgerald w swoich chudych latach dorabiał pisaniem scenariuszy i wiele, wiele takich um, motywów i rozwiązań filmowych przekrada się do jego powieści i bardzo mocno to czuć. Um, otwierająca scena jest um, tak niebywale e, filmowa, że byłam e, zachwycona czytając. Miałam wrażenie, że przede mną powoli, powoli nikną napisy otwierające i pojawia się pejzaż, pejzaż francuskiej Riviery, niezwykle słonecznej, acz czarno-białej, bo właśnie powieść Czuła jest noc rozpoczyna się na francuskiej Rivierze. To tam przyjeżdża Rosemary. Rosemary to młoda, wschodząca gwiazda filmowa, która przyjeżdża na Rivierę francuską, by odpocząć po pracy na planie filmowym i poznaje małżeństwo diverów Dicka i Nicole. To tacy ludzie, którzy są, wokół których zdaje się, że kręci się świat. Niezwykle charyzmatyczni, młodzi, piękni, bogaci, sympatyczni, z wielkimi koneksjami, znajomościami, przyciągają jak magnes do siebie ludzi, mając wokół siebie taką mini świtę towarzyską. I w tę świtę właśnie Rosemary bardzo szybko wnika, jest w nią wręcz wessana, a my razem z nią. Jej oczami poznajemy świat yy, diverów, ich przyjaciół, a przede wszystkim ich samych. Tutaj bardzo szybko okazuje się, że Rosemary nie jest główną postacią w tym filmie. To nie, to, to nie ona gra tutaj pierwsze skrzypce, jest, jest jedynie pretekstem, byśmy mogli bliżej przyjrzeć się diverom, a szczególnie Dickowi, bo to na nim spo, spoczywa jej spojrzenie zdecydowanie najczęściej i najdłużej. Bardzo szybko młodziutka Rosemary zakochuje się w Dicku, którego widzimy jako człowieka niezwykle charyzmatycznego, otwartego, przystojnego, magnetyzującego otoczenie i dzięki temu widzimy go trochę z zewnątrz, a później w dalszych częściach powieści zaczynamy oglądać go z coraz bliższej perspektywy, przyglądamy się jego historii, temu kim był um, i kim się stanie. Bo tak naprawdę Czuła jest noc to powieść o upadku Dicka Divera. O upadku um, człowieka, który w pewnym momencie znajdował się na samym piedestale, na samym szczycie towarzyskim, by na samym końcu powieści spaść na dno, na dno piekieł towarzyskich, tam gdzie nikt już cię nie zaprasza na bankiety.
a twoje życie zdaje się już właściwie chylić ku upadkowi. To powieść bardzo autobiograficzna, jak już wspomniałam. I jednym z najmocniejszych motywów tej powieści jest relacja Dicka z Nicole, z jego żoną. Dzięki retrospekcjom dowiadujemy się, że w przeszłości Dick był psychiatrą, bardzo, bardzo dobrym, choć wciąż na początku swojej kariery miał bardzo dobre widoki na przyszłość. Zanosiło się, że będzie nie tylko praktykującym, świetnym specjalistą, ale również teoretykiem, takim naukowcem piszącym książki, na, na których uczy się, uczy się cały świat. Trajektorię jego życia zmieniło poznanie Nicole, młodziutkiej wtedy Nicole, chorej bardzo poważnie na prawdopodobnie schizofrenię, e, tak pada w powieści. Ta diagnoza, domyślam się, jest mocno, mocno związana z czasem, kiedy ta powieść była pisana. Nie wiem, czy dziś byśmy powiedzieli, że Nicole była schizofreniczką. Wtedy właśnie taką diagnozę e, otrzymuje. Dick e, jest daje się nam poznać właściwie przez całą powieść jako człowiek, który bardzo, bardzo, bardzo chce być akceptowany, lubiany, doceniony, kochany, jest niezwykle pomocny i ta, ten jego prąd do tego, by ludziom pomagać i by przy ludziach być, sprawia, że on się coraz bardziej do Nicole zbliża. To zbliżanie się pomaga jej i, i poprawia jej, poprawia jej stan, odciąga ją jakby od, od, wyciąga ją jakby z choroby i ich losy się splatają na tyle mocno, że para postanawia, postanawia związać się węzłem małżeńskim. No i ta decyzja oczywiście bezpowrotnie zmienia Dicka i jego życie, gdyż Nicole jest z niezwykle bajańsko wręcz bogatej rodziny. No i on oczywiście z tego bogactwa trochę korzysta, a z drugiej też strony trochę, trochę osiada w tym, w tym, w tym świecie, którego wcześniej, którego wcześniej nie znał, który był dla niego światem zamkniętym. Trochę, trochę przytępia ten jego prąd do wiedzy, nauki i rozwoju, bardziej skupia się na życiu, na życiu towarzyskim i właśnie na, jego, na, na, na swojej żonie Nicole. To oczywiście łatwe do odgadnięcia nawiązania do relacji Fitzgeralda z jego żoną Zeldą, która również cierpiała na e, przeróżne zaburzenia psychiczne, które bardzo mocno odbijały się na jego życiu i tutaj właśnie ta relacja między, e, taka bardzo trudna relacja między, między Dickiem a Nicole wydaje się gdzieś być lustrzanym odbiciem relacji Fitzgeralda z jego żoną. I to jest właśnie niezwykle, niezwykle przykre, bo cała konstatacja tej historii jest, jest bardzo smutna i to jest bardzo, bardzo w gruncie rzeczy pesymistyczna powieść. Bo choć opowiada y, o niezwykłym bogactwie, bo tutaj wszystkie sceny, które, które Fitzgerald tak filmowo pokazuje, to y, wielkie y, posiadłości nadmorskie, wille, I, i sam przepych, bogactwo, luksus i kawior, to jednak jest to powieść bardzo mroczna, opowiadająca o upadku, opowiadająca o utracie po prostu, utracie perspektyw, utracie przyjaciół, utracie bliskich i utracie samego siebie w końcu. To również powieść um, o y, socjecie. Fitzgerald y, kpi sobie i żartuje, odsłaniając i konfrontując y, czytelnika z prawdą y, na temat y, pustoty życia, ukazując, że wszystkie te koterie, małe skandale, plotki, romanse, wszystko, wszy, wszystko, cała, cały ten zamęt, cały ten, cały ten rozgardiaż przykrywa tak naprawdę jedno wielkie nic, wielką pustkę, którą dostrzegł również Dick. I to spostrzeżenie i konkluzja, że świat i jego życie i życie, w którym, życie, które wybrał i w którym uczestniczy, to jedno wielkie nic. Ta konkluzja prowadzi go do upadku i do alkoholizmu, w którym, w którym się zatapia. Dla mnie siłą powieści Czuła jest noc jest język. W ogóle siłą Fitzgeralda jest jego język. Niebywale obrazowy, naszpikowany metaforami i odniesieniami, które są w moim odczuciu niezwykle świeże, nowatorskie i nieoklepane, jednocześnie nie wpadające w jakąś taką niezręczną pretensjonalność. Przynajmniej ja je tak widzę. Ja bardzo lubię styl Fitzgeralda. Bardzo lubię. To jest styl barokowy i bardzo bogaty. To nie jest język, który jest przezroczysty i chowa się niejako za fabułą. Nie, to jest raczej język, który wychodzi przed fabułę i czaruje, mam wrażenie, znacznie mocniej niż sama akcja, która, która dzieje się w powieści. Dla mnie Fitzgerald pisze przepięknie. Ja odkrywam swój świat na nowo, czytając, czytając jego powieści, bo mogę spojrzeć jego, jego słowami na to, co mnie otacza i odnajduję jak najbardziej odniesienia. Natomiast wiem, że tego typu język jest trudny i bywa, bywa odpychający, więc uczulam na to, że on tutaj faktycznie jest taki rozbuchany yy, i to raczej powieść z fajerwerkami właśnie językowymi, a nie fabularnymi. Słowem jest to, to dobra powieść, moim zdaniem szalenie dobrze napisana, zaludniona niezwykle ciekawymi i niejednoznacznymi bohaterami, której jednak mam wrażenie zabrakło wisienki na szczycie, która gdzieś się rozbiegła, która mm, może dlatego, że była, przypuszczam, jak wyczuwam i jak można sądzić po biografii Fitzgeralda, była pisana bardzo emocjonalnie, bo, bo kiedy ją pisał, był, y, sytuacja z jego żoną Zeldą była bardzo zaogniona, ich relacje y, były niezwykle trudne ze względu na jej postępującą chorobę. Być może to Fitzgeralda zajęło na tyle, że nie budował tej powieści jako samodzielnej, a bardzo mocno jako odbicie własnego życia i własnych doświadczeń, bo Dick to Fitzgerald w dużej mierze i to bardzo mocno czuć. To trochę książka a la terapia.
Książka, która, która byłaby terapią, gdyby, gdyby mogła Fitzgeralda ukoić, chociaż czytając ją myślę, że ukojeniu, do ukojenia była tutaj niezwykle, niezwykle daleko. Samą fabułę odbieram trochę jako, jako taką nieco pogubioną. Jest to bardzo dużo rozwiązań, które mam wrażenie Fitzgerald stosował jak najbardziej świadomie, trochę po to, żeby, trochę, trochę dlatego, że miał w zamiarze napisać powieść wielką, po, wielką powieść amerykańską. I też ku takiemu zamiarowi kierował swoje rozwiązania fabularne. Ale dało to poczucie trochę chaosu i mam wrażenie, że oczekiwania w pewnym momencie, przynajmniej moje, przerosły to, co faktycznie dostajemy. I ta powieść nie rozwija tak bardzo, tak, tak głęboko wszystkich tych wątków, które obiecuje, bym mogła poczuć się nią w pełni usatysfakcjonowana. Choć niestety Czuła jest noc to nie powieść, którą tak mocno pokochałam, by móc powiedzieć, że jest to top dziesięć najlepszych powieści klasycznych, jakie w życiu czytałam. Niestety nie. To jednak bardzo cieszę się, że po nią sięgnęłam, bo tutaj językowo była dla mnie wielką ucztą, długo poszukiwaną i wyczekiwaną. Bardzo się cieszę, że, że, że sięgnęłam po, po tę powieść, bo, bo naprawdę czułam z każdą kolejną stroną, jak zdania rozpuszczają mi się na języku, tworząc, e, tworząc po prostu rozkosz i przyjemność z lektury, em, której ja szukam em, i która sprawia, że wtedy czuję, że obcuję z czymś naprawdę wielkim, kiedy, kiedy pisarz potrafi mnie językowo tak oczarować. Serdecznie, serdecznie polecam Wam powieść Czuła jest noc, zwłaszcza jeśli lubicie powieści z bardzo bogatym, rozbuchanym językiem, takim, który trochę przysłania fabułę. Jeśli pokochaliście, pokochałyście Wielkiego Gatsby'ego, bo Wielki Gatsby to powieść, która jest dość podobna moim zdaniem. Te światy są, są wykreowane bardzo podobnie, to powieść, która dotyczy też podobnych kręgów y, towarzyskich, więc, więc, jeśli, więc, więc jeśli Wielki Gatsby to było coś, co Was zainteresowało i pociągało, to Czuła jest noc to jest na pewno powieść, którą, po którą powinniście sięgnąć. I to powieść świetna, moim zdaniem, dla wszystkich, którzy lubią powieści dotyczące dwudziestego wieku, dotyczące lat dwudziestych, które lubią takie filmowe historie, te historie, które mogłyby zostać nakręcone przez studio Warner Bros., wypełnione gwiazdami filmowymi, potentatami, dziedziczkami milionowych spadków i całą tą e, brygadą ludzi zaludniających sale bankietowe. To jest, to jest właśnie taka powieść. Ale również jest to powieść dla osób, które po prostu lubią dobrze napisane postacie, bo Dick Diver jest napisany moim zdaniem świetnie i naprawdę, naprawdę można w niego uwierzyć i można mu współczuć. Choć nie jest to powieść, nie jest to postać bez wad. A może właśnie dlatego, że nie jest to postać bez wad, bo wtedy byłaby nierealistyczna i wydumana. To dopiero druga powieść tego autora, po którą sięgnęłam. Liczę, że to spotkanie nie było naszym ostatnim, bo językowo Fitzgerald znowu mnie zaczarował i bardzo chętnie Przeczytałabym kolejną jego powieść, mam nadzieję to zrobić. Dajcie znać, czy planujecie poznać Fitzgeralda, czy może już go znacie, a jeśli tak, to jakie są wasze poglądy i odczucia na temat tej, czy jakiejkolwiek innej jego powieści. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, bo wiem, że Wielki Gatsby na przykład to powieść, która, która polaryzuje ludzi, jedni kochają, inni nie cierpią i nie rozumieją fenomenu. Jestem ciekawa, jakie są wasze odczucia. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że do następnego już wkrótce. Trzymajcie się, pa!